Święty Charbelu, patronie nasz, święty Charbelu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Charbelu, patronie nasz, święty Charbelu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.
Święty Charbelu, patronie nasz, święty Charbelu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Charbelu, patronie nasz, święty Charbelu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Charbelu, patronie nasz, święty Charbelu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei
benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Charbelu, patronie nasz, święty Charbelu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.
Siostry i bracia, Po przejechaniu tysięcy kilometrów, po tej długiej, pięknej peregrynacji po ziemi Italii, po Europie i naszej ojczyźnie, święty Charbel dotarł do swojej celi. Celi, w której pozostanie na zawsze, w środku Europy, aby modlić się za nas, aby być dla nas ostoją, ostoją miłości, pokory i spokoju.
Dopo tanti migliaia di chilometri, San Charbel è arrivato qui, finalmente, nella sua cella di questo eremo a Florenza, arrivato qui per restare per sempre, pregare per noi.
Święty Charbelu, prosimy Cię, tu obecni, tej dzisiejszej nocy, abyś wypraszał nam wszystkim, którzy będą się modlić, Twoją pomoc, pomoc przed naszym Panem Jezusem Chrystusem, za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny.
O San Charbel, noi qui saremo sempre chiedendo, San Charbel, sempre le tue grazie che tu intercedi per noi.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo Królowo Pustelników.
Módl się za nami.
Święty Charbelu.
Módl się za nami.
Święty Charbelu żyjący cudzie Boga.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, bohaterze pobożności, miłości i wiary.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, czyste źródło zaspokajające wszelkie nasze pragnienia.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, lekarstwo uzdrawiające duszę i ciało.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, hojny dawco wypełniający wszystko.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, pustelniku zdumiewającymi cudami słynący.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, wzgardzicielu wszelkich bogactw tego świata.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, baranku pokorny z sercem pełnym współczucia.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, aromacie drogocenny, przenikający świat.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, wielki sługo Najświętszego Sakramentu i Najświętszej Maryi Panny.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, przykładzie pobożności, zdumiewający dwugodzinnym dziękczynieniem po przyjęciu ciała Chrystusowego.
Módl Się za nami.
Święty Charbelu, hojny dawco, napełniający błogosławieństwami stworzenia.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, wonne kadzidło cedrów Libanu.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, światło oświecające Kościół Boży.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, światłości wspaniała, którego grób przez 45 dni nadziemskim blaskiem jaśniał.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, wdzięczny powierniku, wysłuchujący próśb wiernych.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, niewinny i posłuszny ponad wszelką chwałę.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, biedaku, kochający i przyjmujący z miłością każde cierpienie.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, głosie wołający i budzący sumienia.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, doskonały wzorze dany ludzkości naszego stulecia.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, aniele w naturze człowieka.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, bezcenny klejnocie zakonów.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, skarbie nasz i wieczna chlubo.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, patronie jedności Chrystusowego Kościoła.
Módl się za nami.
Święty Charbelu, nasz patronie.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przebacz nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Affidiamo a San Charbel tutte le ancora intenzioni per tutti gli italiani, per l'Italia, per le famiglie. Affidiamo anche in modo particolare, voglio affidare Patrizia, suo marito malato, Giorgio, la sua famiglia, Raffaella e Francesco, e vogliamo affidare Adele, Giuseppe e sua figlia Martina. Tanto a te, Signore. A te affidiamo tutti quelli che, anche Rosaria, il suo marito, tutta famiglia, la dottoressa Anna e la sua famiglia. Affidiamo con tutto cuore di tutti i nostri fratelli e sorelle che abbiamo in questo momento nella nostra mente. Signore pietà, Signore pietà, Cristo pietà, Signore pietà, Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici, Padre del cielo che sei Dio,
Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici,
Figlio Redentore che sei Dio,
Abbi pietà di noi.
Spirito Santo che sei Dio, Santa Trinità unico Dio, San Charbel, prega per noi.
Abbi pietà di noi. Abbi pietà di noi. Prega
Profumo del Libano, Monaco esemplare, Santo guaritore, potente intercessore, amico della croce, adoratore dell'Eucaristia, devoto alla Madre di Dio, sacerdote senza macchia, modello di preghiera, amante del silenzio, modello di obbedienza, maestro di saggezza, esempio di umiltà, speranza dei malati, conforto dei sofferenti, consolazione dei tribolati, scuola di penitenza,
Prega per noi. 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 Prega per noi.
Giglio di purezza, specchio di virtù,
Prega per noi. Prega per noi.
costante nelle prove, eroico nel sacrificio, fermo nelle tentazioni, operatore di miracoli, sole dell'Oriente, agnello di Dio che togli i peccati del mondo,
Prega per noi. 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 Perdonaci, o Signore.
agnello di Dio che togli i peccati del mondo,
Esaudiscici, o Signore.
agnello di Dio che togli i peccati del mondo,
Abbi pietà di noi.
Módl się za nami, wielki pustelniku Boga, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty świętego Charbela, kapłana i pustelnika, porwałeś i dotknąłeś pięknością swojego oblicza już tutaj na ziemi. Przez to stał się mocarzem ducha i heroicznym wzorem modlitwy oraz pokuty. Dzięki Kościołowi Twojemu był w nieustannym zjednoczeniu ze swoim Panem i z ludźmi poprzez okazywane im miłosierdzie. Spraw, prosimy Cię, Panie, abyś za jego wstawiennictwem zaszczepił w nas nasze serca zrozumienie dla ważności życia duchowego, pragnienie zadośćuczynienia oraz tego, co konieczne dla naszego uświęcenia, dla naszego zbawienia, ponieważ nie potrafimy go tak doskonale naśladować w samotności, umartwieniu i sposobach uświęcenia. Wszechmogący, wieczny Boże, który dałeś nam w osobie świętego Charbela piękny wzór, jak mamy nieustannie realizować i doceniać życie nadprzyrodzone, a także potrzebę pokory i wyrzeczenia, racz nam udzielić za jego wstawiennictwem wszelkich łask, o które dzisiaj Ciebie prosimy, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen.
Preghiamo.
O Dio che hai condotto San Charbel ai vertici della santità, concedici, concedi a noi per la sua intercessione le grazie che ti chiediamo. Donaci, donaci a noi di imitare le sue virtù e il suo amore per te e per prossimo. Mi pento dei miei peccati e mi propongo di combattere le tentazioni per Cristo nostro Signore. Amen. Święty Charbelu, módl się za nami. San Charbel, prega per noi. Kochani moi, i teraz niektórzy jeszcze będą się modlić tutaj, będą uwielbiać Boga w tych minutach tu jeszcze, w tym czasie. Jutro spotykamy się na wspólnej modlitwie o godzinie 8 rano. Będziemy uwielbiać Pana Jezusa już od rana. Rozśpiewamy, kiedy ranne stają zorze. Allora, cari fratelli e sorelle, concludiamo. Qualcuno resta qui ancora a pregare, ma domani mattina alle 8 già iniziamo, saranno le lodi, preghiamo insieme. Jutro również o godzinie 10:30 będzie nabożeństwo uwielbienia. Domani anche ore 10:30 sarà adorazione eucaristica che la faremo proprio in questo posto. Tutaj w tym miejscu będzie adoracja Pana Jezusa już w tej kaplicy Eremie, a później o 12:00 również tu już Eucharystia, której przewodniczył będzie ksiądz biskup, a o 15:00 koronka do Bożego Miłosierdzia, która zakończy nasze uroczystości wprowadzające i tu będzie czekał. Cari fratelli e sorelle, domani alle 8 di mattina la nostra preghiera, ma poi di lodi matitudine, poi ore 10:30 di nuovo adoreremo Gesù, ma già qui in questa stanza, questa cappella, ma in questa cella, ma ore mezzogiorno la Santa Messa anche da questa cella di San Charbel e poi ore 15 la coroncina della Divina Misericordia che concluderà le nostre celebrazioni. Adesso chiediamo ancora la benedizione del Vescovo. Prosimy błogosławieństwo księdza biskupa.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
Ιτκαντάς σμοχ τίδε μαλκούθοχ νεχουε σεβιουνόχ αϊκαν μπασμαϊό οφ μπαρεόχαλαν λαχμόδεσεν εκονάν.
Yaomono washebokela abahaine wahatoai.
Aikeno dofechenan shbaken gaiobein.
Lodi
Men bishometul dilohi malkutoch chailote shebochato lolam olemi.